Siedzi pan w Sejmie w jednej pierwszej ławie z ministrem Sasinem i ministrem Ziobrą. Zostaliście już kumplami?
Wydaje mi się, że nie ma między nami wielkiej chemii czy miłości. Jeszcze ani razu Zbigniew Ziobro się do mnie nawet nie odezwał. Trochę, trochę to rozumiem, ponieważ całą kampanię wyborczą mówiłem, że powinien pójść siedzieć i że będzie siedział właśnie w więzieniu, a nie w rządzie ze mną, stąd prawdopodobnie ten brak sympatii.
Naprawdę? A podajecie sobie ręce w ogóle?
Nie zawsze właśnie, nawet nie zawsze.
Ale to pan pierwszy podaje rękę, czy czeka?
Raz się za pierwszym razem przywitaliśmy, a kiedy drugi raz Zbigniew Ziobro przychodził, to udał, że mnie nie widzi.
Czyli traktuje pana jak powietrze.
Tak.
Ale jak z ministrem Sasinem?
Minister Sasin jest znacznie sympatyczniejszy od ministra Ziobro.
To znaczy, o czym rozmawialiście ostatnio?
Nie rozmawialiśmy, natomiast witamy się oczywiście.
Jak to nie rozmawialiście? Przecież siedzicie pół metra od siebie. To przecież z największym wrogiem można y, o, o czymś porozmawiać.
Panie redaktorze, politycznie, politycznie dzieli nas przepaść.
O tym, jaka jest pogoda na przykład.
Natomiast no, wydaje się z tego, co słyszałem, że minister Ziobro się śmiertelnie na mnie obraził za to zdjęcie, które umieściłem w internecie, więc podejrzewam, że sobie nie porozmawiamy.
Zdjęcie, że nie przypuszczał pan, że będzie pan z nimi siedział.
Dokładnie, tego się nie spodziewałem.
A czy zmienił pan o nich y, dwóch zdanie i uważa pan, że jednak y, nie powinni stanąć przed Trybunałem Stanu?
Oczywiście, że powinni.
A za co?
No, Jacek Sasin powinien na pewno stanąć przed Trybunałem za siedemdziesiąt milionów złotych, które wydał na wybory, które się nie odbyły. Zbigniew Ziobro chociażby za upolitycznienie prokuratury, ręczne sterowanie tą prokuraturą. Tam według mnie powinno się powołać komisję śledczą do sprawdzenia, co tak naprawdę się wydarzyło, co się działo w prokuraturze, czy też w Ministerstwie Sprawiedliwości. Zresztą dużo mówimy przed o tym, że Jacek Sasin wydał siedemdziesiąt milionów złotych na wybory, które się nie odbyły, a chyba informacja z wczoraj, że Pfizer pozwał nas za sześć, na sześć miliardów złotych za szczepionki, których nie chcemy kupić na COVID. Tam skala strat będzie sto razy większa niż w przypadku Sasina, więc tam również ktoś powinien pójść za to siedzieć.
Czyli pana